Jak babci, kto to był? Brzym, brzym?
No on tak chodzi, a ty czy to nie, nie Krzysiek przecież. Ty jesteś Krzysiek, ty jesteś Przemek, matko, jesteście tak
Proszę? Nie, ja jestem Przemek.
Jest taki, no, bo to rodzina ta sama.
podobni są. No ta sama, i ja też.
No, no.
Mhm.
<laughs> Ale do mnie są podobni?
Mhm.
Tak.
A do ojca?
A co babcia sądzi?
No ja, ja tak jak patrzę, to tak mi się wydaje, że trochę tu, trochę tu.
No.
Mhm.
No nie?
Mhm.
A ja do kogo podobna?
No do siebie ładna dziewczyna, najlepiej, nie?
O!
Ale do kogo jeszcze może być podobna?
Mhm.
Wiesz co, ja tak trochę widzę.
Ja wiem.
No.
To Marty.
Do Marty.
No.
No może, no a czy, bo Marta jest twoją mamą, nie?
No. No dokładnie.
No właśnie, no jesteś, jesteś podobna.
To logiczne. No. <laughs> No.
Patrz, to jak ja zapomniałam. A kiedy przyjechaliście?
Przedwczoraj przyjechałam. Dopiero.
Aha, bo
Wczoraj nawet.
Aha, wczoraj, no jedną noc.
bo ty jesteś, ty jesteś, ale we
Przemek.
We Wrocławiu.
Wrocławiu. No nie wybierasz się nigdzie?
Gdzie?
No, do, bo oni są w Kanadzie, tak?
Mhm.
No.
I nie wybierasz się tam?
Na razie nie chyba.
Nie chce ci się. A pracujesz? No to z czego żyjesz?
Szukam pracy przez cały czas.
Matko, ale też masz cierpliwość.
<laughs>
No powiedz.
Dobra odpowiedź, babciu. <laughs>
No ja bym tyle czasu nie szukała, tylko bym złapała, co by było. Ale masz piękne zęby, możesz się tak śmiać stale. <laughs> Od tyłu wszystko, od tyłu widać. O, o, wszystkie, ani jednego ci nie brakuje.
Mhm.
Piękne. A ty? No też masz, tylko krzywe. No widzisz, mama dentysta, a ty krzywe zęby masz.
Mhm.
No jak to się stało?
Babcia musiałaś nie robić te zęby.
Nie, ja nie robiłam.
Nie babci praca chyba.
Nie, nie, no same urosły. <laughs> Praca moja.
Mhm.
No, fajne to sobie to było, że tu, to dla mnie.
Fajne, nie babciu? Tak.
Słuchaj, a jak wam tam leci, Martuniu?
No dobrze.
Tak?
No.
Dobrze ja mówię Marta, bo ja już Agata, no właśnie, ale ty jest, no żebyś wiedziała.
Agatka. Mówiłam, że podobna jestem. No.